Witam we wtorek 18 czerwca. Na razie bez jakichś szczególnych zmian na wykresach. Wydarzenia na indeksie WIG20 niezmiennie rozgrywają się w rejonie oporu 2291,97. To już drugi tydzień zmagań z wymienionym węzłem podażowym, w okolicy którego też plasuje się luka bessy. Pokonanie oporu wygenerowałoby sygnał kontynuacji ruchu wzrostowego. To też musimy odnotować tutaj dość istotny fakt, że po tak silnym akcencie popytowym jednak rynek wszedł w fazę ruchu bocznego. Nie mamy jakichś wyrazistych działań akcentujących przewagę strony podażowej, a wyrazem tego jest między innymi to, że indeks utrzymuje się jednak ponad zniesieniem 38,2, to jest pułap 2250. Biorąc pod uwagę inne zniesienia, jakie wypadają w tym rejonie, to właśnie wymieniony poziom można traktować jako takie dopuszczalne miejsce dla ewentualnej korekty, więc pogorszenie wizerunku technicznego, z takim pogorszeniem mielibyśmy do czynienia w momencie przełamania 38,2. Natomiast negacja, trwałe wybicie 91,97, tutaj uwzględniając przede wszystkim piątkowe zamknięcie, wskazywałoby na możliwość rozwinięcia się ruchu zapoczątkowanego w przedziale 2155,58. Na kontraktach wygląda to bardzo podobnie. Przede wszystkim tutaj w tym ujęciu intradayowym trzeba wyeksponować kwestię obrony strefy 2276,79. Wczoraj doszło do przełamania 88,91 intradayowej zapory popytowej, która była respektowana i zgodnie z oczekiwaniami kontrakty szybko dotarły do przedziału 76,79, naruszając go nawet lekko, ale w tym rejonie zaczął rozwijać się ruch boczny. Z podobnym charakterem handlu mieliśmy także do czynienia w porannej fazie dzisiejszej odsłony. Na ten ruch, bardzo silny ruch popytowy, to tak naprawdę wypowiedź Draghiego o możliwości dalszej stymulacji gospodarki w razie pogorszenia koniunktury w strefie euro. Za chwilę pokażę Państwu, jak to wygląda na niemieckim DAX-ie. Rzeczywiście silne uderzenie popytu.
Tak, ale z punktu widzenia techniki jest to w jakiś sposób spójne, przynajmniej patrząc na tą kwestię przez pryzmat kontraktów, bo jednak aktywność podaży w rejonie 76-79 nie była zbyt silna, rynek się tutaj konsolidował, a to stosunkowo ważne wsparcie techniczne. Gdyby doszło do jego przełamania, no to byłby już argument dla podaży za realizacją scenariusza zakładającego możliwość jakby rozwinięcia się tej korekty. No i też trzeba pamiętać o tym, w jak newralgicznym rejonie już w zasadzie rozgrywają się w tej chwili wydarzenia na kontraktach i to jest nawiązanie do strefy 2317-2323. Warto w kontekście tej strefy przypomnieć sobie wykres w skali dziennej zamieszczony w dzisiejszym komentarzu porannym. To jest średnioterminowy opór, gdzie tym bazowym elementem jest, jak wiemy, to 61,8 całego ruchu spadkowego zapoczątkowanego w styczniu, tam w okolicy też dokładnie w zasadzie w rejonie 2317, mówiąc w cudzysłowie, straszy duża luka bessy, więc to jest taki dodatkowy czynnik podażowy. <clears throat> No więc na pewno wybicie 17,23 byłoby argumentem pozytywnym dla kupujących, mogłoby to stać się tym przysłowiowym bodźcem stymulującym popyt do wywierania jeszcze większej presji. Na pewno technicznie, z technicznego punktu widzenia ten ruch jest no, o tyle uzasadniony, że wydarzenia rozgrywały się w rejonie silnego wsparcia. Natomiast no, trudno było przewidzieć, tutaj już ta wspomniana wypowiedź Marco Draghiego spowodowała, że kurs euro-dolara zaczął gwałtownie tracić na wartości, natomiast rynki akcji zaczęły się ewidentnie umacniać. Więc tutaj wyzwaniem dla popytu na kontraktach na pewno w tej chwili jest 2317, 2323, a negatywny sygnał pojawiłby się w momencie przełamania już wymienionej i znanej nam dobrze zapory popytowej 76-79. Proszę zwrócić uwagę, że gdyby udało się nagle niedźwiedziom zrealizować taki scenariusz, to wykres moglibyśmy analizować pod kątem układu X, A, B, C i D. To D gdzieś by tutaj nam wypadało w rejonie 52, 50, 55. Oczywiście należałoby poszukać w pierwszej kolejności symetrii między odcinkiem AB i hipotetycznym oczywiście tylko w tej chwili odcinkiem CD. Wspomniany indeks DAX, <clears throat> to prawda skala tygodniowa, więc ten rajd byków dzisiaj może tutaj nie jest tak bardzo widoczny, no niemniej jednak podążamy, indeks niemiecki ponownie podąża w kierunku 12 283, 12 330. Kluczowa, znana też doskonale zapora podażowa, wytyczona na bazie 61,8, więc jej pokonanie wygenerowałoby sygnał uwiarygadniający cały ten ruch, biorąc pod uwagę właśnie, że tu tym głównym elementem jest wspomniane zniesienie 61,8. Byłaby to zapowiedź kontynuacji całej tej fali wzrostowej zapoczątkowanej w przedziale 10.195, 10.263. Bardzo podobna sytuacja jak na WIG-u 20, ewentualne przełamanie 11.535, 11.591, a to jest właśnie główny punkt odniesienia dla nas, jeśli chodzi o zapory popytowe. Przełamanie takiej strefy to możliwość dla odmiany ukształtowania się układu ABCD, no ale na razie to popyt jednak cały czas tutaj stara się kontrolować wydarzenia na rynku niemieckim i podobnie <clears throat> z podobną sytuacją mamy do czynienia za oceanem. Oczywiście czekamy na jutrzejszą decyzję amerykańskiej Rezerwy Federalnej w sprawie stóp procentowych. To będzie dość istotny dzień dla rynków. Wykres w skali tygodniowej, więc gdybym tutaj zaprezentował wykres w skali dziennej, no widzielibyśmy, że wydarzenia rzeczywiście rozgrywają się w bardzo wąskim w tej chwili korytarzu w przedziale zmienności, co jest wyrazem oczekiwania między innymi na to jutrzejsze wydarzenia. Pozytywna kwestia to oczywiście pokonanie 2810, 2813 i to w taki dość ofensywny, spektakularny wręcz sposób. No i tutaj to pojedyncze zniesienie 78,6 pokazywanego ruchu spadkowego, poziom 2905, 2906. Pokonanie tego oporu no, mogłoby wzmocnić kupujących, no ale tutaj tym głównym wyzwaniem pozostaje opór 2965, 2985. Tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję.